Cześć, witajcie. Z tej strony Gaźnik, witajcie w kolejnym odcinku z Farming Simulator 19 na moim kanale z serii O Chłopie co przejął PGR. No i myślę, że już te odcinki będą w miarę regularnie. Choć sam tego nie wiem, bo przez te korona ferie i korono chuj, nie będę się wyrażał, przez koronę całą. Mój internet, że tak wam powiem, ludzie, to nie jest jakiś najlepszy szczyt wszystkiego, no nie? No ale jakoś trzeba sobie radzić, jakoś sobie trzeba nagrywać, pomału odcinki wysyłać, no i myślę, że dzisiaj sobie tak właśnie o tym pogadamy, bo przestój na kanale jest dosyć spory z tymi seriami. Tą serię chcę jak najszybciej skończyć. A dzisiaj taki inny odcinek, mam tu nowy nabytek Zetorka 5245 i autosankę. Dzisiaj sobie jedziemy do lasu i sobie poładujemy troszkę drzewa, tylko ja chyba piły nie kupiłem, że tak powiem, przed odcinkiem, bo tak szybko, na szybko się nagrywa, tak to jest. Piły. Jaką piłę chcecie? Myślę, że Stila kupimy, bo najlepsza piła jaka chyba jest. Dobra. O, player kamera będzie się bugowała trochę, ale dobra. Jedziemy sobie do lasu. No i będziemy sobie działać. No i mówię, kurczę, no już te odcinki chcę dla was wstawiać regularnie. No siedzę teraz w domu praktycznie codziennie. Tam się wychodzi na dwór, wiadomo, o kurde, no i jak zwykle samochód, no nie jak zwykle samochód, no i na cholerę trąbisz, czekajcie, ja to zrobię tak, bo tutaj nie ma gry z tymi samochodami. Od razu trzeba byłoby tak zrobić, włącz, wyłącz, dobra. No siedzę w domu, tylko wychodzę jak trzeba, wiadomo. Akcja Zostań w domu trwa. <laughs> No ale no chcę nagrywać, to z tego, że chcę nagrywać odcinków, mogę nagrać multum, ale jak to wstawię, jak taki internet jest, no, że tak powiem, ciulowy. Dzwoniłem dwa razy, rzekomo wszystko działa, wszystko naprawione, a nic nie działa. Także no trzeba czekać, aż całe korona ferie się skończą i dopiero nagrywać. Teraz o live'ach nawet nie ma mowy w ogóle. Także z live'ami to jeszcze sobie chyba poczekamy do maja co najmniej, albo do czerwca. No ale chociaż chcę te odcinki jakoś nagrywać, tak samo moje prawko, kurczę, stanęło w miejscu i stoi. Miałem mieć pierwsze jazdy 19 marca, mamy dzisiaj 7 kwietnia, jak to nagrywam. No i że tak powiem, jest ciulania, bo nie można nawet sobie, nie można sobie pójść, wyjeździć i w ogóle. Dzisiaj będziemy ładować na tą przyczepę, o ile nam wyjdzie. Pasy niby są. Może całą przyczepę załaduję, jak się uda. No myślę, że połówki będziemy ciąć, bo to tak najlepiej będzie. Też nie wiem, gdzie na tej mapie tartak jest, ale w sumie wszystkiego się dowiem. Teraz będą takie dwa odcinki z lasu, tak myślę. No a następnym będziemy już chyba z Piotrkiem.
Bo taki jeden odcinek postanowiłem sobie nagram sam, a na następny już będzie Piotrek. Ale tutaj już dużo odcinków nie zostało, bo teraz zrobię dwa odcinki z lasu, odcinki ze dwa z wiosny, to jest 4 odcinki. Żniwka, po żniwach, obornik, gnojowica i ziemniaki. Chyba będzie ostatni odcinek z ziemniakami. Tutaj czyli 8 odcinków, tak licząc, że z tej serii jeszcze będzie. No niedużo, niedużo, ale trzeba wszystko porobić, co należy. No i tutaj sobie będziemy skręcać do mojego lasu. Tutaj nie wiem, jak sobie Zetor poradzi, bo tu jest taka droga, błoto i w ogóle, ale chyba jakoś pojedziemy sobie. Nie będę też się gdzieś tak w głąb pchał, ale chcę chociaż dojechać. Tu na prawo jest mój las. No to kurczę, jechać to jest udręka, no nie? Ale chyba dojadę, tak myślę. Później teraz na pusto jadę, później będziemy jechać z drzewem, to w ogóle będzie ciekawy. Gdzieś tu trzeba na równi stanąć i wyłączyć i chyba będziemy ciąć sobie, no nie? Tak myślę, że zaczniemy sobie od tego eleganckiego świerka. Dobra, lecimy z topiło, kurde, dawno nic nie robiłem na odcinkach z lasem, no nie? Och, styl chodzi. Czekajcie, o co tu chodzi? Trzeba, a, to trzeba będzie wyciąć, bo ono nie poleci, byle tylko na ciągnik nie walnęło. Czekajcie, ja sobie pomogę tym modem na siłę. Żeby to drzewo poleciało właśnie mi tak. Teraz wszystko trzeba ogłowić i w ogóle. Myślę, że taki odcinek wam się spodoba, bo mówię, dawno nic z lasem nie było związane. Jezu, jak ja to piłę ciągnę, jak dwusuwa jakiegoś, bo na to jak dwusuw wchodzi. No i co tu? Gałęzie mogę wyciąć? Mogę, dobra. Teraz tak, jako najlepszą długość. Myślę, żebyśmy to tak cięli. I oczywiście modem na siłę będę ładował, bo to i ładowarki nawet nie brałem. Czekajcie, ja to silny chłop jestem. To ja sobie poradzę z tym drzewem i trzeba to będzie na przyczepę wpakować jakoś. No nie wiem, czy ta autosanka nie będzie za mała. O kurczę, no może być problem, bo ja tu tak nie trafię. Oj, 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 oj. Pyk. Dobra, chyba jednak trzeba będzie ukrócić te drzewko o połowkę. Ja sobie położę to tak, o, czekajcie, no bo tutaj nie będzie innego wyjścia, żeby to inaczej położyć. No to chyba jedno drzewo dzisiaj zetniemy, ale o kurde, tego nikt nie widział. Ładowanie drzewa w farmingu.
Dobra, o tyle trzeba będzie je skracać te drzewka. No i chyba jest dobrze. Nie mam tego modu na miarkę. Oczywiście muszę przestawić Zetora, bo takie drzewo, taki silny jestem, że drzewo przestawiłem. No i pasy się zapnie. Teraz tak, nie wiem, czy to też będziemy skracać. Chyba tak, bo widzę, że to jest no niestety coś takiego. Coś takiego trzeba ciąć, co połówkę. Żeby tego za dużo nie było, ani żeby było za mało, tylko żeby wchodziło na przyczepę nam sam raz. O, takie bele. O, można powiedzieć, że bele na budowę. Czekajcie, pyk. Pyk. No nawet powiem wam, że chyba w miarę dobrze to wycinam, tak? No nie wiem. To myślę, że tak ze dwa drzewa, trzy wejdzie na tą przyczepę, chociaż że nie wiem ile tutaj, czy w ogóle ta przyczepa jest przystosowana do przewozu drzewa, ale chyba tak, no nie? Skoro jest, to musi być przystosowana, dobra. Dobra, chyba będzie dobrze. Wsadzimy sobie teraz to. Myk i pyk. O kurde, ja to mówię, ja to silny jestem, że się tak, kurde, z drzewem bawię. Że drzewo to mnie zawsze irytuje w farmingu, ale w sumie w 17 się trochę bawiłem z tym drzewem i tak wam powiem, że od 17 się nie bawiłem w ogóle, no nie? Także już trochę czasu minęło. Dobra, te mniejsze o tak osie powrzucę jakoś na sam koniec. Tutaj od burty można strony wrzucić. Ono się powinno ułożyć. A jednak się nie ułożyło tak jak powinno, ale no w sumie może być i tak, dobra. Tutaj gdzieś był od pniaka taki kawałeczek, to też tutaj trzeba powrzucać. No będzie zaraz pełna przyczepa, no nie, ale takie jeszcze jedno mniejsze drzewo trzeba będzie wyciąć. Ale to takie malutkie, jakieś mniejsze, nie takie duże, bo to wycięliśmy za duże trochę nawet i wyszło jak wyszło, ale tutaj nie ma mniejszych drzew z tego co ja widzę, to więc no ciekawie będzie. Dobra. I w sumie można zrobić to tak, dobra. Co myśmy by wycięli? Szukamy jakiegoś... O, to może być takie fajne, małe drzewko, trochę spróchniałe jest. Najwyżej sobie ponoszę, tu nawet dwa jest takie. I tniemy tym dwusuwem, no nie. Ach, teraz trzeba wyciąć tak, żeby poleciało ładnie. Byle nie na mnie.
Dobra, leci, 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 ale poleciało. O, tu może być tak, że może być problem z gałęziami, bo raczej tych gałęzi... A nie, patrzcie. Tu ktoś ładnie, dobrze przemyślał z tymi gałęziami sobie sprawę. Teraz tak, myśmy docięli to tak jakoś, tak? Od razu sobie poćwiartuję, tylko że ja nie będę widział. Dobra, to trzeba sobie wziąć to tak. Idziemy na przyczepę. No nie będę tego długo ładował, bo żeby później móc dojechać, no nie? O tak, o coś takiego. Ajajaj, dobrze, że tam nikt nie stał. Bo jakby ktoś tu stał, to bym go zabił tym drzewem. No w sumie, no coś tak, o tak w ten sposób. Myślę, że wejdzie to drzewko, no bo nie jest tego dużo. Pyk. Dobra, i elegancko. I będziemy sobie jechać i będziemy chyba kończyć odcinek, bo mówię teraz, że racji jest takiej, że ten internet jest taki jaki jest, to chcę te odcinki robić też krótsze, no nie? Do 15 minut, no kurde, no. Ja pierdzielę. Dobra, jest dobrze. I to zabieramy. Jak ja z tym dojadę, to ja jestem hardcore, tylko gdzie się drzewo sprzedaje. Dobra, udało się. Wycięliśmy dwa drzewa i wystarczy. Chyba. No to zaraz pytanie tylko, czy Zetor z tym dojedzie? Oto pytanie jest. Cała prycepa drzewa jest. Naładowane do oporu. Gdzie jest tartak? Jak tak chciałbym się dowiedzieć. Gdzie tu jest tartak? Aha. Muszę jechać przez swoją gospodarkę, wyjazdem z gospodarki, tu będzie droga. Dobra, trafię chyba. Nie wiem, zobaczymy czy trafię, ale dobra, jedziemy. Bum, bum. Dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Tu, kurde, wiedziałem, że tak będzie, nie wyjadę tu. Matko kochana, przez to błoto, no nie. Tam strefa siada, ale... Jezu, ja tu z drogi zjeżdżam, no nie. Bym przejechał przez ten rów, to po drzewie by było całkiem. A, ha, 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 ha. Jeszcze Krzychu Betoniarz jedzie.
Trzeba tylko szybko wyjechać. Dobra, wyjechaliśmy bez szwanku, drzewo jedzie w całości. Zaraz ja nie będę jechał w całości, jak ktoś mi tu wyjedzie. Ale tu ruch teraz się zrobił. No te betoniarki cały czas jeżdżą, kurde, to jest dziwne, no nie? A właśnie, tak jak jadę, to sobie zrobię miniaturkę właściwie, poczekajcie. Żeby mi samochód jakiś nie przejechał, bo zabije. No nawet może być taka miniaturka, z drzewem jedziemy. Ręce byr, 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 byr. Kierunek w prawo. Ciapąg nie jedzie, nie jedzie, tylko powoli, bo jak przypierdoli, to jemu się nic nie stanie. Dobra, jedziemy. Nie wiem, czy tędy jest jakiś dojazd do tego, czy nie ma. Nie ma. To tyle dobrego, że tak dobrze wiedzieć. Trzeba jechać do siebie i od siebie wyjechać. Czyli jedziemy do końca gospodarki. Czyli przez plac cały musimy swój przejechać. No dojedziemy sobie na spokojnie i dopiero skończymy. Jak to mówię, powoli, powoli, bo się wszystko No właśnie. Tu jest jakaś łąka, ciul wie co tu jest, no nie, także w następnym odcinku pewnie dalej będziemy w lesie, chyba że zrobimy sobie wiosnę i za dwa odcinki pojedziemy na ciąć wióry, coś takiego. Także nie wiem, może teraz głównie będzie ta seria na odcinki, zobaczę, nie wiem, sam jeszcze, może osinkę jakoś dla was nagram, ale no z osinki to tak 40 minut trzeba walić odcinek co najmniej, także <laughs> może być ciężko, żeby to później wrzucić, tak? Kolonia się wrzuca, właśnie teraz nagrywam PGR 1 zaległy, tamten z kopania buraków, to już pewnie go dostaliście. No i teraz sobie właśnie nagrywam to. Także tak elegancko nie będzie trochę. Dobra, jedziemy tutaj, o. Skręcam, kurde, tu jak kierunki wrzucam na tych shaderach, to się obraz rozmazuje, no nie. Tu nasz pojazd komunalny stoi. O kurwa, może przez wagę nie będę przyjeżdżał, chociaż mógłbym przyjechać. Fędzior stoi, wszystko stoi na miejscu. Nikt nic nie podpierdzielił, jak mnie nie było. Oj, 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 oj. To jest silos chyba na kiszonkę, ale taki dziwny wam powiem, nie wiem. No weź mi powiedzieć, co to jest, bo ja nie wiem, do czego to służy, czy to jest jako silos jakiś, czy co to jest.
W sumie tak się nie interesuje. O, tu w ogóle sobie zrzuciłem belki, siano kiszonki eleganckiej, troszkę. No troszkę tam zawiozłem, troszkę tu zrzuciłem. Teraz pytanie, czy tu będzie wyjazd? Tak, tu będzie wyjazd i tartak jest gdzieś tu. No w tym sektorze mapy jeszcze nie byłem, ale w czego tu woda stoi? Dezynfekcja czy co? Czekajcie. Ta piła mnie denerwuje, no niech się player kamerą przesuwa. Tu jest biogazownia, to tu gdzieś musi być cały tartak, a tu jest tartak, czyli jak tu wjechać? A, normalnie tędy wjeżdżamy i tu będziemy chyba drzewo wywalać tu w tym miejscu. Dobra, warto wiedzieć, to ja nawet nie jadę drogą, tylko, bo to nie ma sensu. Bo sobie tutaj przekicam sezonkę. Oj, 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 jaki rów militarny, no nie? No Zetor na obroty wchodzi pomału, bo to jest słabsza wersja Zetora 7745 byłby lepszy, wiadomo, ale no funduszu nie było. Tej tory trzeba też uważać, bo tu może coś najechać. No tutaj dawno nie byłem w tym sektorze mapy. Chyba w 15 byłem ostatni. Co to teraz muszę sobie sam otworzyć, czy to się otwiera automatycznie? A nie, trzeba sobie otworzyć. Dobra, to trzeba już na wagę chyba wjechać. Dobra. Tonę 600 waży? No to, że tak powiem, ładnie. Kurna, ładnie. I teraz pytanie, czy to mi się sprzeda? Muszę odjechać trochę, bo już widzę, że źle sobie podjechałem. I to powinno się sprzedać o tak ło. Ja podchodzę, klikam R, no i poszło, dobra. Także za dzisiaj wam dziękuję. Jak się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba. No i co, do następnego, pa pa.